Siemanko, jestem Komingo, witam w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj yy, wam przedstawię film, który Sebastian na mnie nagrał. Oczywiście link do tego filmu będzie w opisie, zostawcie tam dużo łapek w górę, w dół. Oczywiście no to, co on na mnie nagrał, jest po prostu coś nie tak, więc obie, yy, zaczynam, zapraszam. Oczywiście przy okazji yy, wyjaśnię, bo ja to, bo ja to oglądałem, widziałem i wyjaśnię to moje zachowanie, yy, które on tam przedstawił. Więc to zaczynamy.
Siemanko, z tej strony Sebuś, jest taka może mini drama, ale to nie wiem czy drama.
Szybciej, nie pierdol już.
Po prostu wyzywał mnie Kevin na wiadomościach, na YouTubie.
W ogóle to wyzwanie to było to, że po prostu on mnie wkurzył. On zaczął właśnie mnie wyzywać, tylko że on potem usuwał te filmy. Znaczy te komentarze, wiadomości, więc no nie mam jak wam po pokazać tego. No, no, no co zrobić, jak nic nie zrobisz. I ja, ja też trochę głupio zrobiłem, więc no przepraszam was za to, ale dobra.
Nie wiem, czy w ogóle ktoś widział, ale ja to widziałem, bo u mnie takie no, że komentarze są prywatne i wyświetlają się tylko u mnie, u mnie na przykład. Wy tego nawet nie widzicie. Zaraz wam pokażę dokument, ale najpierw zacznijmy od tego szmaciarza Kevina,
Jak chuj. Ale Sebastian, jeżeli mówisz, że ja zacząłem, to po co w ogóle mnie teraz na filmie kurwa wyzywasz? To jest też nie, yy, nie ten, nie, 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 kultura, niekulturalne z twojej strony, że tak powiem. Yy, bo, wte, bo wtedy będzie drama się rozchodziła jeszcze więcej. Ale dobra.
co mnie hejtuje, yy, wyzywa mnie, nawet do mnie zadzwonił wczoraj, ale tutaj dzwonię, proszę bardzo.
Hejtuję. Jak chuj. Mogłeś poda- mogłeś, yy, znaczy tak, to nie do niego, ale no wtedy w ogóle w innej sprawie.
Dzwonię do niego, jak coś, to jest Kevin.
Może zamarzył w ogóle mój numer.
Halo? Ty, ty, fiucie!
Tak w ogóle to właśnie. On, tu macie też yy, dowód, że on mnie wyzywał. Tak jak przed nagraniem tego yy, zasranego filmu, tak i po tym właśnie. No właśnie, przed i w czasie tego filmu, jak widzicie. Ale no jak no nie mam dowodu, bo po prostu to yy, usunął. Pewnie będzie w kolejnym filmie, no kłamał, no niestety, no. On nam, on na mnie ma dowodu, ja na niego nie, ale dobra. Oglądajmy.
Bo mnie hejtujesz na odcinkach, frajerze.
Frajer. Sam jesteś frajer, debilu. Ja to oglądam rzeczywiście.
Że, że, że jesteś frajerem głupim, no, że cię matka wychowała, to jest cud.
Wracając do tego, moja mama nic nie ma z tym wspólnego. Każdy jest jaki jest. Każdy podno- ponosi konsekwencje za to. Ale ciekawe jak cię ma matka e, debilu strany e, wychowała. E, jeżeli dzwonisz do mnie, o której to było osiemnastej gdzieś tak? I mnie po prostu wyzywasz przez telefon i mi grozisz, że k***a, zbierzesz kolegów i ten. To jest już podchodzi po, pod czyn karalny, grozie, grożenie k***a, takie karalne już. Chłopie, że wam ten, że zbierzesz znajomych, ale to już będzie ten, jeżeli chodzi o to grożenie, to już będzie yy, później, ale dobra, to już jest po prostu karalne, jeżeli chodzi o, o yy, to yy, ten, ale nie, to nie teraz, ważne, że mam to.
No mnie, no mnie ładnie, no dobrze, tylko ja mówię, że no właśnie ciebie widać, bo ty, ja, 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 ja ciebie nie wyzywam na odcinkach w wiadomościach prywatnych, tylko ty mnie wyzywasz.
Widać, że ładnie. No właśnie ja przynajmniej szczery jestem.
No jak nie, zaraz pokażę dokument, y, wszystko będzie na czarno-białym, y, że mnie wyzywasz, zaraz się wyświetli komentarz twój pod filmem i wiadomość prywatna zaraz.
O, jest wiadomość prywatna, ale gdzie jest kuźde komentarz? Więc Sebastian, gdzie jest ten komentarz? Weź no, nie. W następnym odcinku pokaż no ten komentarz. Bo na filmie no nie było widać, gdzie jest ten komentarz. Widzicie gdzieś to? Napiszcie w komentarzu.
Ty...
Ja tylko e, widzę e, tą wiadomość prywatną, o której on mówił, a żadnego komentarza nie widzę.
No to zaraz pokażę, ale to muszę zmontować film, to najpierw pokażę, bo ja na razie to nie mamy tutaj, no, jak udostępnić, nie? Ale jesteś taką, jesteś taką, że musisz mnie wyzywać, jeszcze to piszesz, że jestem, że jestem chujowy. Ty, rozłączył się.
Wtedy się rozłączyłem, bo przecież ja nie będę słuchał takiego debila przez telefon. Ludzie no. Jezus Maria. Też byście się tak zachowywali. O, jeszcze przeklina na filmach.
Halo? Czemu się rozłączasz? Co?
Jaki ustawiony, kurwa.
Halo?
Jeżeli już słyszeliście coś ustawionego, to tutaj w ogóle inne słowa nie były, już nie pamiętam to.
Ej, ale ty wiesz, że jeszcze nagrywam, nie? Co?
No, no ja chcę... Czekaj, zaraz wam daję na głośności mówiąc, no bo teraz właśnie odpaliłem nagrywanie i mówię, mówiłem... On się w ogóle rozłączy, widzieliście, nie wiem czemu ty się rozłączasz. Mówię do ciebie, że tylko żebyś mnie nie wyzywał w komentarzach, no.
Ja cię nie wyzywam, chłopie.
A, a, a czemu
No ja cię nie wyzywałem, tylko odpowiadałem na ten. W ogóle, gdzie ty masz te komentarze? No chyba pokaż no te komentarze. Wiadomość prywatną pokazałeś. Ale te komentarze? Gdzie one są? Bo swoje żeś zdążył usunąć.
mu tam piszę, nie wiem, spierdalaj z YouTube'a, bo się, bo i tak nic nie osiągniesz, takie pierdoły.
Jeszcze jak debil się śmieje na filmach. Na, na tym filmie.
Może ktoś się y, po, ode mnie podszywa, nie?
Na pewno. Ja jutro, do, ja jutro z kolegami pod chatę ci jadę.
O i tutaj już, tak jak mówiłem, groźba karalna. Yy, oczywiście mieszkamy on i ja w bloku, ale jeżeli by mi nie chciał mnie właśnie pobić, yy, yy, tak jak mówimy, że przyjdzie ze, z jakimiś debilnymi kolegami i, i nie, nie, pod mój blok. Mamy tutaj no, no paręnaście metrów do siebie, do swoich bloków. I no jednak bym mógł zbrać, zebrać kolegów, ale powiem wam, że jakbym ja zebrał kolegów swoich, nie wiem ile on, ja, nie, on ma, ale no jeżeli chodzi o wyjaśnienie sprawy, no to sam na sam jednak byś ten przyszedł, a nie chyba z kolegami. A ja bym przyszedł sam. Dla mnie to nie jest problem wyjść samemu chyba z domu i yy, czekać na jakiegoś debila z y, innymi jeszcze chyba inny, i z innymi kretynami coś chyba nabiorą na jego manipulację.
Co?
Łeb się.
Tak, ja się mogę puknąć. Jedynie, wiesz co? No. Nie
To ja cię mogę puknąć, jak to oglądasz.
chcę mówić, ale ciebie mogę puknąć młotkiem trzy razy, bo do ciebie to nic nie dociera, że
Chłopie, ja nawet nie wiem, czy ty masz młotek w domu. Ja mam tutaj no yy, parę młotków, no w piwnicy nawet. Parę młotków, bo tam rowery żeśmy robili yy, ten kiedyś, ale mam młotki, więc no, nie zadzieraj ze mną.
jak ja ci do ciebie mówię, że
Młotki, noże, chyba, co jeszcze? W ogóle. <laughs>
piszesz mi głupie komentarze i no. I masz, mówisz, że jeszcze do mnie, że nic nie pisałeś takiego, a wszystko jest na biało, ten.
Nie puknij, chłopie, ja nic nie wypisałem, może ktoś się podszywa.
Tak, podszywa i to jest
To jak widzicie, no skłamałem go trochę, bo No.
Kanał, kurde, ze sto pięćdziesięcioma dziewięcioma subami, tak?
sto sześćdziesiąt. Już. Więc zasubskrybujcie kanał.
Masz sto, nie, teraz masz sto sześćdziesiąt subów, nie? Bo miałeś tam sto pięćdziesiąt dziewięć, ale teraz masz sto sześćdziesiąt subów i teraz jak wchodzę na twój kanał, to wyświetla mi się taki twój kanał, wszystko twój opis, tyle samo subskrypcji, no to powiedz, kto to pisał.
Może jakiś
Na pewno nie ja.
haker mi się schował, włamał na konto.
A, na pewno. Myślę, że albo... Nie, myślę, że kłamiesz, no.
Nie chce mi się z tobą gadać.
A dobra, a dobra, spierdalaj.
Sam spierdalaj. A tu się cieszy, de...
Już frajer będzie mnie
A tu się cieszy, że chyba mnie pocisnął. Większego debila chyba nie widziałem.
wyzywał pod komentarzami, nie? Dobra, lecimy z nim krótko i grubo. Elo, widzimy się jutro, godzina osiemnasta trzydzieści.
Jak Sebastian się podniecasz na filmie, to weź no przy okazji jakąś dziewczynę sobie zamów, wiesz, do łóżka czy coś.
Idziemy po jego chatę. Jutro, jutro. Nie no, chciałem go
Jutro będzie futro.
go okłamać z kolegami, bo mi się nie chce kolegów zapraszać, nie jestem taki, żeby z kolegami
A ja będę zapraszał dwa ciotkę, wujka, tatę, brata, kuzyna, dwa też kolegów, więc no, nie kozacz tak.
się, wiecie, no, po prostu nie jestem
Jeżeli to oglądasz.
taki, żeby się z kolegami, nie wiem, dogadywać i iść go wyzywać z kolegami, bo nie jest taką ciotą, tylko
Wyzwałeś mnie, myślałem, że chcesz mnie pobić. To chyba jednak dwie różne rzeczy.
pójdę sam i będziemy się jeden przez jeden, ale nie bić, tylko porozumiewać się na żywo.
Porozumiewa-, porozumiewać pięściami.
Bo ja nie chcę się z nim kurna yy, bić, bo po co mam się bić, bo to bicie to dla słabych ludzi. Ja teraz tylko, sorry, że
Właśnie yy, nie bicie się jest właśnie dla słabych ludzi. Jeżeli chcesz się bić, ja bardzo chętnie. Tylko na moich zasadach.
go tak wyzywałem, ale sam nie jechał, sam nie jechał, sam nie wyzywał, to musiałem go też
Sam zacząłeś wyzywać przed właśnie nagraniem tego filmu, nagraniem tego filmu. Tyle podczas filmu, żeś mnie chyba też yy, wyzywał.
Ech, dobra, widzimy się jutro. Pamiętajcie zostawić suba tam na dole, żeby było dużo więcej
Chyba zostawić unsuba.
na moim kanale. Nie wiem, czy w ogóle się z Kevinem coś pojawi, może z innymi będę nagrywał. Nie wiem, co z nimi mogę nagrywać. On mnie już kurwia powoli, też go już nie chciałem oglądać. Dałem mu dislike najwięcej jak można.
Dislike'i? Kuba, yy, Sebastian, jeżeli... Yy, bo ja wiem, że to nie ty.
yy, te konta, które mi dało te dislike'i pod kiedyś tam już dawno, yy, była taka afera, ale no taka cicha afera, ale dobra. Yy, pamiętam, że kiedyś tam yy, Radek, yy, Radek z kanału Kroluś, yy, właśnie on mi raczej dawał yy, kuwa yy, dislike'i, a nie ty, więc weź no kuwa w łeb się trzaśnij. Nie wiem, czy to kuwa już z-, zmęczenie cię wzięło, czy coś, ale weź się ogarnij, chłopie.
Na nie wiem, sto dislike'ów i niech się
Nie wiem, czy ty masz tyle kont.
frajer kurwia. Także widzimy się jutro. Znaczy żartuję z
Widzimy się nigdy, bo prędzej nam kanały pobanują, debilu.
tymi dislike'ami, ale dobra.
Dobra, więc co? To e, pamiętajcie, że jeżeli byście chcieli e, właśnie, jeżeli wpadliście już dawno na jego kanał i go subskrybujecie, to pamiętajcie e, kliknąć ten guzik i zrezygnować z subskrypcji, bo wtedy będą jajca. Jak widzimy, mamy jakieś znowu gówniane filmy. Minecraft seria pierwsza. Co to jest, kuźwa? Minecraft, podróba, kuwa.
Trochę.
No nagrałbyś normalnego Minecrafta, tak jak ja, a nie kuwa jakiś podróby. Tutaj już jest podróby, budujemy serce. Też będę serce budował, więc po to było. To już będzie odcinek kiedyś na kanale, że będę budował serce na jednym serwer. Tutaj mamy blok on. Tutaj z moim bratem. Oczywiście tutaj jest ustawiony ten film z hejterem. Tu jest, że powraca jak chuj. Yy, osiem D w KineMasterze. Muzyka osiem D. Budujemy domek z, ze mną. Minecraft, co to jest kuźwa?
O Jezu, męczące to jest.
A. Gdzie dupa, bo tu jest tylko trzysta sześćdziesiąt p. Kurde. Co za słabak. Ja mam full H D. Ha! Widzisz.
O cholera jasna. Ej, ci, dobra, tak jednak muszę wejść, bo inaczej tego nie zrobię już.
O, czy jakąś siekierkę?
Niech już się tam płynie na dół.
No. Dobra, to jak widzicie, no nie słuchajcie czasami takich debili jak Sebastian. Weźcie mnie po prostu zasubskrybujcie, bo do stu, y, stu osiemdziesięciu, stu siedemdziesięciu może być ten próg sto siedemdziesiąt. Brakuje już niewiele, że ktoś jest z Sebastiana i go odsubskrybował. Jeżeli ktoś jest w ogóle od Sebastiana, to niech go odsubskrybuje, bo to jest debil, yy, frajer i On się podaje za jakiegoś super y, króla YouTube'a, więc wiecie. Za, o, zasubskrybujcie mój, a jego odsubskrybujcie, więc do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zapraszam na Discorda. Pa.